Oni tego nie wiedzieli, automatyczne usunięcie bólu głowy. Nie jestem lekarzem, jeżeli masz poważne bóle głowy, najlepiej skonsultować się z lekarzem. I teraz temat oni tego nie wiedzieli, automatyczne usunięcie bólu głowy. Na czym to polega? To polega na moim e, rozwiązaniu usunięcia bólu głowy, automatyczne usunięcie bólu głowy. Jak sprawdzałem te rozwiązania dla siebie? Po prostu te rozwiązanie na tym polega, że mm, otworzysz obrazek, patrzysz na ten obrazek i potem zamykasz ten obrazek i ból głowy będzie usuwać się automatycznie. I jak sprawdzałem tą metodę? Dlatego, że obrazek to zrobiony dla ciebie, dlatego, żeby było to na, najefektywniej, najszybciej i takie podobne rzeczy. Dlatego, że mogę zrobić ten obrazek wszędzie, nawet bez tego obrazku, bez żadnego rysunku. I jak testowałem tą metodę? Po prostu ten, można tak powiedzieć, obrazek zostawiłem na drzwiach u swoich znajomych, które mają ból głowy, no chociaż raz w tydzień albo dwa razy w tydzień. Zostawiłem na drzwiach. To po prostu całe drzwi, drzwi były obrazkiem. I to znaczy, że ta technika po prostu działała, kiedy nie patrzysz na obrazek, który jest w rozwiązaniu usunięcia, automatycznego usunięcia bólu głowy, a po prostu drzwi były obrazkiem. I kiedy po prostu wchodzisz do swojego mieszkania, patrzysz na te drzwi i ta technika automatycznie zaczyna usuwać ból głowy i sprawdza, czy masz ból głowy i jeżeli tak masz ból głowy, usuwa ból głowy. Te znajomi tego nie wiedzieli, oczywiście nie powiedziałem im to, ale przez cały tydzień nie miał nikt bólu głowy. Kiedy zabrałem tą technikę, tak żeby ona już nie działała, to ponownie mieli ból głowy, ból <laughs> głowy. Także to rozwiązanie znajdziesz w opisie pod tym filmikiem, link usunięcie bólu głowy.